Dzień dobry, witaj. Zapraszam Cię do medytacji, w której rozpoczniemy ten dzień od spotkania ze sobą. Także zajmij wygodną pozycję, usiądź sobie wygodnie, niezależnie gdzie jesteś. Postaraj się odnaleźć takie piętnaście dwadzieścia minut tylko dla siebie. Daj sobie moment, by się ułożyć, wydłużyć kręgosłup. Możesz też się oprzeć, jeżeli siedzisz na krześle, to też jest jak najbardziej okej, żeby, żeby usiąść w fotelu czy na krześle. Jeżeli siedzisz, siedzisz na ziemi, to możesz usiąść na jakimś podwyższeniu, na kocu, na poduszce. Daj sobie moment, żeby się umościć, żeby to ciało było w stanie mimo wszystko w tej pozycji siedzącej się jak najbardziej rozluźnić, bo w momencie, kiedy będziemy walczyć, będzie nam niewygodnie, będziemy walczyć z tym dyskomfortem w nogach, w kręgosłupie, to trudniej będzie nam naprawdę zajrzeć w głąb, bo cały czas będziemy kierować uwagę w tą niewygodę, więc daj sobie moment, ułóż się, ja też się troszeczkę przesunę. No i jeżeli już to masz, to spójrz przed siebie. Spójrz przed siebie w jeden nieruchomy punkt. Zawieś na tym punkcie swój wzrok. Mhm. I teraz zacznij się rozglądać. Rozejrzyj się dookoła, co ciebie otacza, gdzie jesteś. Możesz poruszać głową, przeskanuj swoje otoczenie. Zauważ, gdzie jesteś, co jest nad tobą, co jest po twojej prawej, lewej stronie. Oddychaj spokojnie i wróć do swojego punktu. Raz jeszcze skup na tym punkcie cały swój wzrok. I kiedy zaczniesz zauważać, że wszystko dookoła tego punktu zaczyna się rozmywać, schodzić na dalszy plan, zamknij powieki. I pod tymi zamkniętymi powiekami spróbuj rozluźnić gałki oczne. Nie napinać mięśni wokół oczu.
Rozluźnij twarz. Wyobraź sobie, że na twojej twarzy maluje się teraz łagodność, miękkość. Kręgosłup jest wydłużony. Mimo tego wydłużenia barki spływają w dół. Miękkie dłonie. Na tyle, na ile to możliwe dla ciebie, po prostu w tej pozycji się rozluźnij. Zacznij kierować uwagę teraz na dźwięki, które docierają do ciebie. Odgłosy. Te dźwięki, które są bliżej ciebie i te, które są dalej. Usłysz, zarejestruj, nie zostawając przy tym na dłużej. Pozwól temu być, pozwól temu dalej wybrzmiewać. Niech to życie dookoła dalej się wydarza. A ty daj sobie teraz takie pełne przyzwolenie, by być tutaj przez moment dla siebie. Nie dla tego, co dookoła, tylko dla tego, co w tobie. Przenieś uwagę na swoje ciało. Po prostu je poczuj. Teraz, tutaj, tak jak siedzisz.
Weź głębszy wdech przez nos i głośniej odetchnij przez usta. Usłysz własny wydech. I jeszcze raz głębszy wdech i głośny wydech. Odetchnij. Wróć do naturalnego swojego organicznego oddechu. I po prostu zauważ, nie zmieniając niczego, nie wymuszając niczego, zauważ, jak płynie wdech i wydech. Dokąd ten wdech dociera? Gdzie czujesz, że opada twój wydech? Zauważ, czy oddech jest płynny, czy może przerywany. Czy czuję, że ten oddech jest bardziej przestrzenny, głęboki, czy może płytki, bardziej powierzchowny. I znowu bez oceniania, bez próby naprawiania czy zmieniania tego. Po prostu zauważ, jak jest. Poczuj, jak wdech wpływa przez twoje nozdrza. Jak twoje ciało wypełnia świeżość, rześkość.
I wyobraź sobie, że ten wdech płynie przez Twoje nozdrza, tylną ścianę gardła, klatkę piersiową, przeponę, aż do brzucha, do miejsca poniżej Twojego pępka, w którym miękko zamienia się w wydech. Wydech wędruje w górę, przez brzuch, przeponę, klatkę piersiową, tylną ścianę gardła i nozdrza. Zabierając z Twojego ciała, z Twojego brzucha, klatki piersiowej, gardła, wszystko to, z czym nie chcesz dalej iść w ten dzień, uwalniając i oczyszczając Twoje ciało. Oddychaj. Przez moment po prostu oddychaj. Tylko tyle i aż tyle. Za każdym razem, kiedy Twoje myśli odpłyną, zaczniesz analizować, planować, co dalej, co następne. Wróć do oddechu i do odczuć z ciała. Postaraj się pozostać uważnością przy sobie. Na wszystko inne jeszcze przyjdzie czas. To jest teraz Twój moment. Twój święty moment.
Powoli przenieś swoje dłonie na brzuch, dotknij go. Poczuj dotyk dłoni do swojego brzucha i dotyk brzucha do swoich dłoni. Poczuj temperaturę dłoni, swojej skóry, ale też pod swoimi dłońmi poczuj, jaki ten brzuch jest. Czy twardy, czy miękki. Jeżeli czujesz, że go wciągasz, zasysasz, to spróbuj go rozluźnić. Na tyle, na ile to możliwe teraz. Poprowadź cztery głębsze wdechy i wydłużone wydechy do swoich dłoni, do swojego brzucha, wprowadzając w nim jeszcze więcej miękkości. Kiedy czwarty wydech wyląduje, to w swoim tempie, bez pospieszania siebie, przenieś dłonie na klatkę piersiową. Weź głębszy wdech przez nos i głośniej odetchnij. Zanurkuj jeszcze bardziej w siebie i poczuj, jak ci jest. Jakie wybrzmiewają w tobie emocje teraz. Co się dzieje w twoim ciele? Z czym tutaj jesteś teraz? Z czym zaczynasz ten dzień? I pochylając delikatnie głowę w stronę swojego serca, zadaj sobie pytanie, czego dla siebie na dzisiaj potrzebujesz. Tak prawdziwie dla siebie, dla nikogo innego.
Czego pragniesz dla siebie na ten dzień? Może jest coś, na co chcesz przekierować więcej uwagi, o co chcesz zadbać dziś dla siebie. Usłysz, czy coś wybrzmiewa. Jeżeli tak, to przyjmij i pozwól, by stało się Twoją intencją na ten dzień. By przypominało o sobie, kiedy zdarzy ci się wpaść w momenty przytłoczenia, kiedy zdarzy ci się wpaść w taki kołowrót robienia, działania i bycia dla innych. Jeżeli żadna intencja do, do Ciebie nie przychodzi, to puść. Nie szukaj na siłę. Z wdechem powoli unieś głowę. Puść dłonie w stronę kolan, w stronę nóg, w stronę ziemi. Weź raz jeszcze głęboki wdech przez nos, unieś barki w stronę uszu, zatrzymaj wdech w górze i barki w górze. Zrób pauzę i z głośnym wydechem pozwól barkom spłynąć w dół. Bez kontroli. Raz jeszcze wdech, przytrzymaj w górze barki i głośny wydech. Puść. Kiedy poczujesz gotowość, otwórz swoje oczy. Pomrugaj kilka razy, przyzwyczajając wzrok do światła. I ja Ci bardzo dziękuję. Wspaniale było zacząć z Tobą dzień i życzę Ci, by ten dzień był dokładnie taki, jak tego potrzebujesz dziś dla siebie. Do zobaczenia.